Witam bardzo serdecznie. Poniedziałek, 5 grudnia. Wuja Łukasza przyszły. Może się złapią z moimi. Moje są tu. Łukasza tam, ładnie tu przyszły, złapią się. Aj, aj, prawie, prawie. Pięknie dzisiaj, piękna pogoda. Zero wiatru. Łukaszowe uciekają. Może teraz, jak będą szły. Może teraz moje są tu. Idą tam do Łukaszowych. Zakręciły moje. Pięknie dzisiaj grają. Chmureczki. Złapią się teraz? Aj, aj, nie mogą się złapać. Super. Ostatnio parę dni wiatr, wszystko wiało. Te gołębie nie chciały chodzić, ten wiater. A dzisiaj cisza, spokój, to pasuje im. Łukasza idą znowu. Moje się przekręciły. Chyba nie będzie ścinki. Łukasza tam idą. Do domu wracają. Moje tutaj. Łukasza dzisiaj pięknie przyszły. Ładnie, wysoko. Super mu przyszły gołębie dzisiaj. To moje też poszły do góry, wysoko się wbiły. Idą znowu Łukasza, ale moje tu odeszły. Moje tutaj odeszły. Nie wiem, czy przybliżam, czy oddalam, nie widzę. O, teraz. Tam są Łukasza. Tam są Łukaszowe. A tutaj są moje. O. Pięknie grają. Ale im pasuje tutaj moje. Idą Łukasza znowu tutaj do moich. Przekręciły się. Moje tam.
Super chodzą dzisiaj. Łukaszowym tu pasuje. Uciekają do domu. A młody młodzieniec? <laughs> Młodzieniec Budapeściki nad dachami. O. Młody młodzieniec. Już do dachu. Wyskoczyłem mu trochę i... O, moje tam. Łukasza tam. Złapę je. A są tam, dobra. Pięknie. Kurwa, żeby Łukaszowi na wycieczkę nie poszły. <laughs> Z moimi się złapią i... No szły na wycieczkę. O, złapią się teraz. Idą Łukaszowi. Może pójdą, idą Łukasza za moimi. Minęły się. <laughs> Minęły się. Może teraz? Nie. Łukasza chyba są trochę wyżej teraz nawet. Ale idą, idą do moich. Tylko moje tam odeszły znowu. Moje w drugą stronę tam poszły, uciekły. Dzisiaj piękna pogoda. Poniedziałek 5 grudnia. Godzina 10:15. Już chodzą 10 minut, około 15.
No Łukasza tu galancie przyszły. Moje tam są. Moje to się trochę opuściły nawet. <clears throat> Tak, moje to się trochę opuściły. Ale Łukasza pięknie tu przyszły. Pięknie Łukaszowe tu przyszły. Super. Tak mają gołębie chodzić, panie Łukaszu. <laughs> Jak i moje, jak i twoje. Super. A Łukaszowe tam już kierują się do domu. Tam już do domu się kierują Łukaszowe. Ale idą tu z powrotem do moich. No teraz będą uciekać już do chałupy chyba.
A tu idą.
Teraz będą do domu uciekać. Jeszcze przyjdą.
Łukasza, tak?
A tu moje chodzą. O. Opuszczają się moje. To moje to już się opuściły.
A tu są.
Trochę. O, teraz uciekają do domu. Ścinki nie było, panie Łukaszu, ale klasę pokazały.
A gołębie chodzą jak trzeba, i gołębie chodzą.
Klasę pokazały.
Pierdalają, dobrze chodzą.
Tak tu się gania u nas w Łowiczu, panowie. Tak tutaj się gania u nas w Łowiczu. Osiedle Górki. Pozdrawiamy bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego dla wszystkich. Dużo zdrówka w nowym roku. Super. Pozdrawiamy. No i nasz przeciwnik. Sruty jeszcze na koniec. Na koniec jeszcze sruty koło dachu. Żeby co spadło. I tyle, no co no. <clears throat> Moje to się opuściły tutaj już. O.
I Łukasza też się opuszczają tutaj. Do moich. I srutu tutu pęczyk drutu. Łukasze uciekają. Super, panowie, dziękuję. Pozdrawiam. Piękny lot dzisiaj był. Wszystkiego dobrego. Łukasza już poszły.